Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód
Stealth capability.
This place could give a mutant nightmares.
w grze Fallout. Aha, tak mnie tutaj nie wezmą. Tu wydaje mi się, że będą drzwi, no właśnie, do miejsca, gdzie weszliśmy tu w ogóle.
Movement detected.
O właśnie.
Curious.
Wykrywamy jakiś ruch, teraz chwilę trzeba poczekać, jak tutaj zlikwidują. No i w ogóle dzisiaj jest <laughs> dzień masakra, szczerze mówiąc, bo... A może taka mała historia, dawno nie było żadnych historii, a będę mógł się trochę poznęcać nad robotami, bo to takie piękna historia. Ogólnie to z racji Fallouta postanowiłem sobie zrobić, no tak pracę ułożyć, żeby od poniedziałku mieć teraz wolne, przynajmniej do piątku, żeby to jakoś to było. No to myślę, że fajna sprawa. Ogólnie Fallout cieszy się, o, możemy nawet tutaj broń modyfikować już teraz. Cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, co ogromnie cieszy, no i postanowiłem jakoś to tak stanąć na głowie, żeby udało się coś zrobić. Tylko tu śmieci nie mamy, żeby nawet ulepszyć jakąś broń, więc myślę, że ulepszymy ją już u nas w bazie. No i wszystko fajnie sobie wczoraj nawet tą pracę zostawiłem tak, że o 7 rano, dzisiaj skończyłem.
Is someone present? I knew you would reveal yourself.
Something out. Speak of the devil.
No i tam jeszcze skoczyłem do paczkomatu, tak na luzie, fajnie, mile. O, to są te pierwsze wersje, czyli to jeszcze nie jest taki straszny przeciwnik. Wracam 7 rano, mówię, położę się o 15, wstanę, będę mógł sobie maraton zrobić. No i przychodzi godzina 8 rano i okazuje się...
Now, if it isn't my old friend, the frozen TV dinner. Last time we met, you were cozying up to the peas and apple cobbler.
Okej. I okazuje się, że sąsiad też sobie zrobił ciekawe plany na dzisiaj, bo postanowił remontować <laughs> łazienkę. Bezpośrednio nad głową. No pięknie. O właśnie, mniej więcej w takiej odległości jak to coś, co tutaj działa. Już nie działa, mam nadzieję. Uwaga, czy coś się gdzieś kręci?
Well, ain't that a blast from the past?
Zobaczmy, taka ciekawa szafka, warto to też sprawdzić. Okej. O, łatwy zamek. No to dobrze. No i ogólnie zresztą w ogóle dlaczego zabrałem się za takie planowanie, żeby mieć wolne, ponieważ wyglądałem już jak zombie, czy sobie bardziej jak ghoul.
That's it.
No a teraz przy premierze Fallouta to niebezpiecznie tak by było biegać po mieście z takim wyglądem. No niestety <laughs> po dzisiejszej akcji to bardziej jak ta dzika świnia z poprzedniego odcinka wyglądam. Już prawie na czworaka chodzę. Ale jest dobrze, ale gramy. Mam nadzieję... O!
Now you got problems.
Mam nadzieję... Nie, nie, gdzie ty wychodzisz? To trzeba tak rozwiązać.
O właśnie. No, mam nadzieję, że jeżeli chodzi o kucie i te sprawy, no to już panowie zakończyli wczoraj pracę, a jak nie, to <laughs> najwyżej jakoś się z nimi rozprawimy. Mamy ostatnio w tym wprawę. No i od jutra rzeczywiście będzie można polecieć ostro z tymi wszystkimi seriami, tym bardziej, że nie ma tu nic. Aż dziwne.
Sorry your house has been a wreck for 200 years, but I don't need a roommate. Leave.
Okej, nie wyjdę. Tym bardziej właśnie o centrum dowodzenia będzie, to może skończę tylko myślę. Tym bardziej, że już nagrany jest Wiedźmin Halo, no i właśnie tu jeszcze Fallouta bym chciał zrobić zapasy. No i tu się pojawia problem, nie ma kiedy tego obrobić, ale od jutra już powinno ruszyć, już powinien być koniec łazienek. A teraz wracajmy do gry, bo ile można opowiadać o sobie, jak tu gra jest tą najważniejszą częścią naszej dzisiejszej historii. Myślałem, że pancerz tutaj będę mógł wrzucić. Okej, przepuść mnie kolego. Zresztą czemu ja tak cały czas... No tak, bo przy opowieściach to może i się przydaje takie chodzenie. Układ scalony naprawdę bardzo fajny bajer z tego co kojarzę, bo ostatnio brakowało.
Never expected you to come knocking on my door. Gave you 50-50 odds of making it to Diamond City. After that, figured the Commonwealth would chew you up like jerky.
O, czyżby rzeczywiście ten pan nas znał? Tak, tutaj sugerował nasz kumpel.
Sensor anomaly detected. System.
Someone's coming.
O, jeszcze.
I don't think we're alone.
Dobrze, że oni mają takiego cela jak ja zazwyczaj, więc nam krzywdy nie zrobili, a jednocześnie nie mają kumpla z lepszym celem.
You cannot escape detection for long.
Muszę uważać na miny tylko. Chodź tu, widzę. <laughs> Aha, tak to. Wyskoczył. Jesteś? Tak.
Did good.
Jesteś, jestem. Okej.
Some folks never lose their fondness for living in the basement.
To taki pocisk, tak? Dla tego Kellogga. Niech i będzie. Tam mamy exit, a tutaj nie mamy żadnych drzwi, bo znów to wygląda jak pomieszczenie pełne zabawek. Potem, a jest, są drzwi na dole. Zaraz tu będziemy. Ale najpierw, aha, myślę, że centrum dowodzenia. Zapalniczka, brudna popielniczka. Idziemy. O! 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 No tak, trochę to właśnie chyba moja percepcja dzisiaj.
Look, you're pissed off, I get it, I do. But whatever you hope to accomplish in here, it's not gonna go your way.
Nie, nie brudny garnitur. Trochę ta percepcja nawala. No nikt, musimy się
Do something for you?
podzielić trochę rzeczami.
If I got it.
Okej, trochę mu tego wywaliłem. Tych śmieci zebraliśmy. <laughs> Nieźle. Właśnie, tylko jeszcze może dwie rzeczy. Tu zauważyłem terminal. Trudny.
A hakowania. Mamy poziom hakowania, moglibyśmy odpalić. Może i to jest dobry czas. Niebawem powinniśmy mieć kolejny poziom, więc wtedy te rozmontowanie części tam uruchomimy. A szkoda by było ominąć taki terminal. Okej. No to lecimy. I co teraz? <laughs> Haha, inaczej możemy do tego podejść.
Got it.
Got it. Okej, jesteśmy w środku. Sterowanie wieżyczkami, zdalne sterowanie drzwiami. Wieżyczki myślę, że możemy dezaktywować. Informacje. O, aż 6 wieżyczek dzięki temu włamaniu nam pójdzie <laughs> tak, da radę wyłączyć, więc warto było, myślę. Wróć. Okej, to jest to. I zdalne sterowanie drzwiami. Być może uda nam się otworzyć, chociaż pewnie drzwi moglibyśmy... O, komputer. Tak to jest, jak Windowsa zainstalują. No, nie mam dostępu do drzwi, chyba że drzwi już rozwaliliśmy i dlatego nie ma do nich dostępu. No dobra, ale drzwi możemy otworzyć zamkiem, nie ma problemu. Nim jednak ruszymy w typowo dalszą podróż, jeszcze wywalę, to się spodobało, dziękuję Valentine. Mam nadzieję jednak, że ja ci się nie spodobam aż tak za bardzo. Wywalę część rzeczy, ponieważ ostatnio nazbierałem tych napierśników, wszędzie były te plusy <laughs> napisane, a to z tej racji, że biegaliśmy w garniturze, więc byle dziadostwo było lepsze niż to, co mieliśmy na sobie, więc jeszcze to wywalę i wracam. Okej, lećcie tu przede mną, takie śmieci na sobie nosić. To przegięcie. Valentino, wejdziemy do akcji. No dobra, poszedł, albo już poszedł w dobrym kierunku. Brama bezpieczeństwa, być może tę bramę mogliśmy tam otworzyć. Mam nadzieję, że się nie okaże, że w bramie był jakiś kod na przykład do komputera i niepotrzebnie podnosiłem ten poziom hakowania. No ale zobaczymy. Łatwa brama. W tę stronę nie, lewo nie, to może prawo. Mhm. Ale już wiemy, jaki kierunek obrać.
Got it.
I wchodzimy, chociaż w łatwych miejscach zazwyczaj... Nie ma dobrych rzeczy. Przedwojenne pieniądze, coś kiedyś będzie trzeba z nich zrobić. Chociaż spinka antyrad. Jeszcze myślę nad tym, ponieważ możemy zmienić nasz strój bractwa, jaki mamy teraz, no na taki dość fajny pancerz, więc zobaczymy. Jeszcze szybko przebiorę, jak już tniemy, to niech wszystkie cięcia... A ty co tak się wygodnie tu rozsiadłeś? Wszystkie cięcia zrobimy w obrębie jednego odcinka, okej. Okej, bo najlepsze jest to, że teraz, mimo że nasz strój jest niekompletny, <laughs> haha, i to dość mocno niekompletny, no to jednak mamy no dużo lepszą ochronę niż to miało miejsce wcześniej, ale jeszcze zobaczę, czy garnitur nie mógłbym wrzucić pod to. Niestety nie. Na szczęście to jest gra pierwszoosobowa, <laughs> więc nie dane nam będzie grać w ten sposób, chociaż może w takich sytuacjach żałuję, że nie gramy dziewczyną. No dobra, kobietom, może tak bardziej. No to Nick prowadź. Gdzie my byliśmy? Chyba tu nie byli... Nie, no tu byliśmy. Dobra. Albo nie?
Nie, byliśmy, tylko te drzwi nie szło ich otworzyć. Trochę szkoda. Więc lecimy tutaj. Nie zazdroszczę wszystkim osobom, którzy zdecydowali się grać dziewczyną, ale sobie wybrali taką, <laughs> tak tam można było tuszę dobrać na początek i sobie wybrali taką maksymalną możliwą. No to wtedy też zostaje podobny widok jak podczas gry facetem. Czyli pierwsza osoba tylko wchodzi w grę. To wygląda jak jakaś zasadzka, ale mamy prysznic. Aż dziwne, że woda jeszcze leci. Dobra, a tu? A, no i właśnie. To nie była zasadzka, tylko pomieszczenie z bonusami. Lecimy dalej.
Hostile sensor reading detected.
O! A może tak cię załatwię. To już nie działa. W systemie, kurczę. Masz mi pomagać. O!
Initiated.
Nawet udało się trafić dwa razy. No i trzeba przyznać, że te wieżyczki, no w dobrym miejscu się wtedy zatrzymaliśmy. Będzie na pewno na rękę.
We'll be taking that.
O! O! A ty czym tutaj?
Put you down.
Podpalił mnie. No to jeszcze raz, tutaj system chyba już zadziała.
Didn't even break a sweat.
Mamy gdzieś krytyczny jeszcze strzał do wykorzystania, ale go sobie zostawiłem na czas, jak będziemy już walczyć z jakimś bossem, bo przypuszczam, że lada moment coś takiego może nas spotkać.
Not that it's an option.
Oczyszczone. Oczyszczona. O, woda. Lecimy. Tyle korytarzy. Znowu pełno drzwi. Dobrze, że nie... Dobrze, że nie ma takiej opcji, że można czytać zegar. <laughs> Tak, czytać jakieś dokumenty, które są przy maszynie na przykład do pisania. To może ciężkie dziadostwo. Pamiętam w dzieciństwie właśnie. Uwielbiałem zabawę maszyną do pisania, tak? Czy na maszynie do pisania, ale jak chciałem ją przenieść, to było dziadostwo ciężkie. Nic tu nie macie. Tu jest coś.
An old military fort. Not a bad place to operate from.
O, przyznam szczerze, że grzechem by było tutaj nie wejść.
Plenty of security.
Dlatego właśnie uwielbiam przeszukiwać te miejsca. 3 antyrady, gdzie jeden kosztuje 400 bodajże. Stołówka. Na stołówce też możemy coś znaleźć ciekawego, tak? To zresztą wszędzie, to mówię, to ścierka do naczyń. No może to nie jest to, co mi by się tutaj marzyło. Tacka na jedzenie, jabłka. No właśnie, może będzie gdzieś znowu śniadaniówka. Zobaczymy, czy ona coś daje. Myślałem, że tu Valentino wygląda sobie przez okienko i patrzy. Wow, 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 już widzę. Tyle wygrać. Broń energetyczna. Dodatkowe 25% do obrażeń krytycznych zadawanych bronią energetyczną. To się nam może przydać, szczególnie, że ostatnio... O, no właśnie, to ja sobie też tę broń zachowam na bossa w takim razie. Chlebak nie. Podruba, podruba. Myślę, że chyba to, co najciekawsze...
Hello?
Halo?
It would appear my target has disappeared.
Damn.
Got nothing.
Dobra. Valentino, to jest twój kumpel, to pozwolę ci go zabić, a sam jeszcze zobaczę skrzynkę tutaj. To i tak czas jest zatrzymany, jak grzebiemy w tych śmieciach. I wracamy zatem do akcji.
Sweet.
No właśnie, sweet, mamy dużo granatów. W sumie bym musiał się przełączyć też na te granaty w końcu, a nie tylko z koktajlem biegać. Gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Valentino też tutaj jest. Włóczęga.
Engaging.
To mają awanse społeczne. No ale chyba i tak musimy wrócić do... No, myślałem do broni energetycznej, ale tak szybko się nie przełączymy.
Primary sensor critically damaged.
No dobra, załatwię cię tym, dziadu. Dobre i to.
Initiate directive Sigma Omicron.
I jeszcze?
Protect Kellogg.
Gdzie oni usłyszeli, że... No chyba oszalałeś.
Head wound.
Jaja sobie robisz tak to...
Sustaining.
Chyba z pałką biega, skoro nie strzelał, no właśnie. Coś się mu przyblokowało. Też ściszyłem nieco muzykę, nie wiem, czy jeżeli są jakieś zastrzeżenia co do tego, to piszcie też, że to z tej racji, żeby no właśnie nie zagłuszało nas to zbyt często. Piwnica i pokój numer 2. Nie ma tu miny? O, Quantum. Hasła, tak? Dobrze to widziałem, tak, bo za szybko kliknąłem, ale może się okazać, że dzięki temu gdzieś sobie wejdziemy. Czyli czasem to szperanie tu po kątach.
Hostile sensor reading detected.
O!
Human.
A może to jest właśnie dobra pora na ten granat odłamkowy. Okej, wrzuciłem sobie go pod 0. Zaraz zobaczymy, kto się będzie śmiał.
Here they come.
I am the victim damage.
No tak w sumie liczyłem na coś więcej. Chyba jednak te... Nie wiem, minus?
Asset Kellogg in danger. Defending.
Przyznam szczerze, a zobaczymy, jak ta broń strzela. Przyznam szczerze. O kurczę. Tak, pistolet sygnałowy. No zastanawiałem się, co to za broń, że ma tak mało <laughs> amunicji. A to tak zaraz nasza ekipa się jeszcze tu zleci. Najgorzej, że flar nie mamy za dużo. Szlak. No to ładnie.
I must end your existence. Be warned, I cannot allow these attacks to continue.
Pięknie to wyszło. Pistoletem sygnałowym prawie zabiliśmy gościa. No nie, ta broń to już w ogóle na te syntki się nie nadaje. Jeszcze, żeby znowu nie zaczynać jak poprzednio. Steampack szybki, trochę tego znaleźliśmy. Wracamy do naszego jedynego właściwego wyboru.
You are damaging valuable institute property.
Okej. Karabin plus. Nie wiem, czy to jest plus w stosunku do tego, co mamy teraz w rękach, ale chyba nie. Automatyczne, jakaś ta broń automatyczna.
You got guts and determination. It's admirable. But you are in over your In ways you can't possibly comprehend.
Pojemnik z krwią. Idealnie dla wampirów. No to ciekawe, ale w sumie jak miałem wystrzelić flarę, to mieli podejść ludzie z pomocą.
It's not too late. Stop. Turn around and leave. You have that option. Not a lot of people can say that.
To nie jest opcja, tym bardziej, że się tak ładnie ubrałem dla ciebie, kolego. No i właśnie, tutaj mamy to hasło, ale i tak byśmy prawdopodobnie mogli się tutaj włamać. Otwieraj drzwi. Otwórz. To się ucieszy, jak zobaczy. Nie ma min? Chyba nie ma, to jak już dali hasło, to nie powinien nam robić takich jaj. Dobra, młotek, spinki, spinki. Anterady, stimpaki, jeszcze mamy kolejne bramy. No coś idealnie dla kogoś, kto tutaj się lubuje w łamaniach czy w hakowaniu. Okej.
Nice.
No szkoda, że na łatwym dostaliśmy ten bonus, no ale i tak zawsze to dużo więcej punktów. To chyba tym razem lewica tak tu będzie. O. Dobra.
Yes.
Częściej te zamki otwieramy w prawą stronę. Przypadek? Nie sądzę chyba. Kłaść się nie będę. A nie, to nie łóżko. Pistolet jak... O! O! Yes! Tak, zdecydowanie yes. Zgadzam się w 100%. Okej, to na czym my tu pięknie skończyliśmy? Grubas, a pistolet, mini atomówka. No to najbardziej cieszy.
Anything I can lug for you?
No właśnie, trochę martwi mnie to, ile ten grubas musi ważyć, ale myślę, że grzechem by było do dalszej walki. Może coś tu schowali za tym? Nie, a mogli jeszcze ukryć. Grzechem by było go nie wziąć ze sobą do dalszej walki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczę, może Valentino go dostanie, chociaż gorzej jakby użył go do <laughs> strzelania. Grubas, ile ty ważysz? Waga 30 kg, funtów, przepraszam, tak, Dexter bardzo słusznie zauważył, że tutaj mamy funty w tym wypadku. Okej, myślę, że możemy wyrzucić laser i już będziemy mogli zaraz biegać. Widzę, że gdzieś tam doszła też możliwość noszenia trochę cięższych rzeczy, bo wcześniej chyba byliśmy ograniczeni do 230 funtów. Dobra, patrzę jeszcze na szybko, czy coś możemy wywalić. Tutaj mamy właśnie, to w następnym odcinku postaramy się trochę posprawdzać te bronie, czy je zmodyfikować, bo doszły na fajne rzeczy, jak tu na przykład jakiś taki karabin, czy coś tutaj jest pięknego. Więc zobaczymy. Grubasa nie wywalam. No i chyba możemy iść, no. To pistolet automatyczny, to najwyżej nasz kumpel dostanie. Póki co, jeżeli nie będę zbierał śmieci, to powinniśmy jakoś tutaj dać radę. Tam? Nick, jesteś pewien, że tam? Bo tak powiem szczerze, że się trochę zgubiłem. Miałem chwilę... No tak, nie będziemy zbierać śmieci. Albo Nick, chodź do mnie, to zbierzemy te śmieci.
Dobra, nie jestem przeciążony na ryzyku, a telewizor udało się odpalić, ale to tak jak w jakimś Bondzie czy gdzieś. Okej, miałem też przez chwilę telefon i trochę jakby zgubiłem się w tym, co tutaj było. Ale o, jak apteczka jest zamknięta na klucz, to musi oznaczać mniej więcej tyle, że kryje się tutaj coś naprawdę pięknego.
Nice.
Nice. Chyba nice nie widziałeś. Kurczę. Słabo. No dobra, tego nie zmieścimy. Nick? Co to za partner, kiedy go nie ma, gdy jest potrzebny? Tamto stworzyliśmy, chodź Nick.
Hey.
Dostaniesz śmieci jeszcze.
Go ahead.
Okej, jest dużo lepiej. Nikt nie może już więcej unieść, ale nam wystarczy. Tyle mamy spory zapas. Teraz tak, gra nas prowadzi tam, więc my pójdziemy tutaj. Chociaż to, co najważniejsze, czyli tą figurkę już znaleźliśmy, więc to już chyba nic nie będzie też takiego nagle. Cały czas tak, mam uraz po poprzednim odcinku do tych min. Ale tutaj już nie powinniśmy znaleźć raczej już nic takiego naprawdę wyjątkowego. Okej, spinki przyda się odrobić. Jaką mamy broń? Na pewno na siódemkę. No nie wiem, czy ta mini atomówka już teraz. To nie byłby chyba najlepszy wybór. Zostawię go sobie naprawdę na jakiegoś potężnego tam bossa. Ale za to przygotuję dwie rzeczy. Najpierw oczyszczoną wodę, a za chwilę też walniemy sobie Med-Xa w żyłę, tak? To strasznie wygląda. Zobaczymy. Bo przypuszczam, że zaraz będzie jakieś starcie takie porządne. Stimpack. No właśnie, tyle tych stimpacków tu nam rozdali w okolicy, że a myślałem, że safe. Terpentyna, aparat, cygara. No dobra.
Okay, you made it. I'm just up ahead. My synths are standing down.
Czemu ci nie wierzę?
Let's talk.
Ale no w sumie nie miałem wyboru. Trzeba było jakoś otworzyć te drzwi. Nie, oliwiarkę.
And there he is. Most resilient man in the Commonwealth. Funny. I thought I had that honor.
Serio? Nic mi nie zrobicie? Ciekawe, jakbym je ustrzelił teraz. To co by było?
You came a long way. Let's hear it.
Okej, na spokojnie. Przyjaźnie, tak.
Where is my son? Where is Sean?
Pal, I'm just a puppet like you. My stage is a little bigger, that's all. Sean's a good kid. Bit older than you expected, am I right? But he's doing great. Only, he's not here.
He's with the people pulling the strings.
Trochę średnio. Kurczę, szkoda, że nasz garnitur <laughs> nie jest w zasięgu ręki, bo bym się przebrał. Tak to <laughs> nie wyglądamy zbyt groźnie.
God damn it, you mercenary motherfucker. Where is my son?
What's the cliche? So close, but yet so far away. That's Sean. But don't worry. You'll die knowing he's safe and happy. A bit older than you expected, but ah well. At least he's in a loving home. The Institute.
O! Czyli być może to, że ta partnerka naszego detektywa widziała go z chłopakiem 10-letnim, to może być rzeczywiście Sean, ale to...
So where is it, huh? This institute. How do I get there?
Haven't you been paying attention? You don't find the Institute. The Institute finds you. You open the closet. It's just a closet. You can never find the monster that hides inside. Not until it jumps out at you. But I think we've been talking long enough. We both know how this has to end. So, you ready?
<laughs> Zaczynamy. Jesteś gotów? No jednak by nam się nie przydała nasza gadka. Sarkazm bez litości. Zapytajmy, czy jest gotów na śmierć.
Oh, I'm ready.
Okej, myślę, że nie warto tutaj stać przy nim, a obrać sobie jakąś lepszą
Question is, are you?
Hostile sensor reading detected.
miejscówkę do walki. Zaraz ci pomogę tutaj.
Yes, we're not alone.
Wow! Granat! To nie była najlepsza miejscówka, skoro granat mogli nam rzucić za plecy, ale z drugiej strony stać tutaj to też nie do końca robota. Nie to, nie to. O, to te nerwy. Okej. Jeszcze będzie... O, ty żyjesz! To może punkty akcji na niego, tak. Może coś na głowę mogło iść, ale... Ty z tą pięścią nawet tutaj nie rozkręcaj się.
Systems offline.
Rzucimy im jakiś granat, oni nam rzucali, to my im możemy. Zobaczymy tak, co się stanie. No, podmuch konkretny.
This how you imagined you'd go?
Trzymacie się nieźle, Valentinos?
You're not as soft as I thought.
A ty niewidzialny jesteś, kurczę, Kellogg, co to za sztuczki? Kellogg w sumie, nie Kellogg.
Not bad.
Okej, znowu niedobrze, bo znowu się zrobił niewidzialny. Zaraz cię dobijemy, ale ja na ciebie trzymałem, <laughs> tak. Ja też chcę takie bajery. Ja na ciebie tutaj specjalnie trzymałem krytyka, a tak to wyjdzie na to, że znowu go nie użyję przez ciebie. Pokaż się ty, draniu, ty tchórzu. No i też, żeby czasem cię nie załatwił nasz Valentino, bo to też nie robota.
You're in for it now.
O, granat. Dobra, tutaj jest. Wyłącz tę zbroję. Czy cokolwiek to ci pozwala tak na tę niewidzialność. O, jest! Aj, nie ma. Dobra, przeładuj.
Feel sorry for you.
Dostaniesz krytyka. No i właśnie o to chodziło. Korpus, korpus, korpus. Akceptujemy i trafienie krytyczne. Pięknie, chociaż mogło iść w głowę, szczerze mówiąc, patrząc po tym, jak zadziałało.
Teraz siebie dobijemy. No i... O!
Good job. Bastard won't be hurting anyone else. We should take a look around, get all the intel this place can hide.
Chciałem mówić, że... Dobra, zbieramy wszystko.
All this tech. You were barely human.
Odnawia twoje punkty akcji przy trafieniu krytycznym. Fajnie. No i 48 obrażenia, tylko nie mamy za dużo amunicji. Na szczęście on miał trochę. Żeby tylko nas nie przeciążyło tutaj to wszystko. Strój Kelloga. To właśnie było to, co chciałem dostać. No i szkoda, bo myślałem, że jeszcze na koniec będziemy mieli okazję pogadać, a wygląda na to, że tej okazji już nie będzie. Musimy się jeszcze tutaj stąd wydostać. Zobaczę jeszcze, czy coś grubszego tu nas czeka. Poszukaj kolejnych informacji. Kellogg nie żyje. No dobra, wyrzucę coś jeszcze. Okej, pozbyłem się trochę rzeczy tutaj. Teraz szukamy kolejnych informacji. No, nim ruszymy dalej. Coś jakby tam się kręciło. O tak, terminal i to jaki ładny. Witamy, logowanie admina standardowo. Rejestr dostępu. Dostęp lokalny, login Kellogg, chłopak szalon dostarczony do instytutu. Otrzymałem płatność, nowe rozkazy znaleźć renegata. Zebrałem posiłki, oczyściłem i zająłem Fort Hagen. Wkrótce ruszamy. No a on ruszył do nich tak naprawdę, czy też my ruszyliśmy do nich. Krótka wiadomość, no ale niewygodnie się czyta. Jakieś takie... Okej, system zajęty. Powinno już tutaj wszystko działać. Jakieś takie, no właśnie, te monitory niewygodne.
So, Kellogg wasn't given...
No. Tak, to są właśnie takie nieraz sytuacje w tej grze, że człowiek chciałby pogadać, coś usłyszeć, ale niestety nie może. Dobra, myślę, że wyjdziemy jeszcze z portu. Nie wiem, czy najpierw nie mamy z nim pogadać.
Hey, Valentine.
We know where your son is, but even I don't know how to find the Institute. And they built me.
Okej, nic nie wiesz?
You don't know anything, Nick?
Look at me. I'm trash. They threw me in the junk pile ages ago. Just another discarded prototype. Didn't exactly leave me the house keys. We're in the weeds here. Time to take a step back, bring in some fresh eyes. Only person I know willing to snoop up the Institute's tail feathers is Piper, the reporter in Diamond City. I say we head her way, talk this through.
Pogadamy. Ona tak, trochę za dużo pewnie wie, więc mam nadzieję, że jeszcze żyje.
How could Piper help us?
Trust me, that dame knows a lot more than she lets on, and she lets on a lot. If I know her, she's done her homework, and we need to talk this through with someone.
Okej, no to się zbierajmy.
Diamond City it is.
Hey, chin up. I know the night just got darker, but it won't last forever.
Najważniejsze, że wiemy co z Seanem, a tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem, grał z wami Corle. Trzymajcie się, hej i widzimy się w następnym odcinku już w Diamond City.